Reprezentacja Polski już za blisko 2,5 godziny rozpocznie pierwszy ze sparingów przed Euro 2024. Rywalem podopiecznych Michała Probierza będzie reprezentacja Ukrainy.
Oglądamy tych, którzy grali w danym momencie i w tych zawodników, ile mają rozegranych minut, to wtedy podporządkujemy też to pod to, ale też po prostu minimalizujemy urazy, które by mogły być u zawodników. Dlatego też ten mecz jest dla nas bardzo ważny, bo chcemy osiągnąć dobry wynik i chcemy zrobić wszystko, żeby się dobrze przygotować, ale jest to generalnie jeden z etapów przygotowań do meczu w Euro.
Myślę, że co mi wpadło w oczy, to pewnie przejście z obrony do ataku. Mają wykonawców, szybkich skrzydłowych, mocnych napastników. Myślę, że to najsilniejsze strony reprezentacji Ukrainy.
W kadrze na to spotkanie znajduje się były zawodnik Odry Opole, Jakub Moder, obecnie reprezentujący barwy angielskiego Brighton and Hove Albion. Ukraina to jeden z dwóch przeciwników w trakcie przygotowań do zbliżającego się europejskiego czempionatu. W poniedziałek o 20:45 biało-czerwoni zagrają z Turcją. W grupie D Euro 2024 nasi reprezentanci zmierzą się kolejno z Holendrami, Austriakami oraz Francuzami. Początek turnieju w Niemczech już za tydzień. W meczu otwarcia gospodarze zagrają ze Szkotami. Jeszcze nie skończyły się rozgrywki piłkarskie na Opolszczyźnie, a już poznaliśmy terminy rywalizacji w przyszłym sezonie. Jako pierwsze, bo w pierwszy weekend sierpnia, wybiegną drużyny walczące w pierwszej rundzie Wojewódzkiego Pucharu Polski oraz trzecioligowcy MKS Kluczbork i Stal Brzeg. Tydzień później pierwszą serię gier rozpoczną piłkarze Bank Spółdzielczy czwartej Ligi Opolskiej oraz obu grup Football World Ligi Okręgowej. Natomiast 18 sierpnia po raz pierwszy po ligowe punkty ruszą zawodnicy A i B klasy. Zanim drużyny poznają swoich pierwszych rywali w nowym sezonie, to przed nimi ostatnie akty kończących się rozgrywek, między innymi w grupie trzeciej trzeciej ligi. Z przedstawicieli naszego regionu jako pierwsi wybiegną na boisko piłkarze MKS-u Kluczbork. Zawodnicy Łukasza Ganowicza nie wygrali czterech ostatnich spotkań i wypadli z walki o awans, a na dodatek muszą się bronić przed goniącym ich Górnikiem Polkowice. By utrzymać trzecią lokatę, muszą wywalczyć choćby punkt w rywalizacji z LKS-em Goczałkowice-Zdrój, w którego barwach występuje były 66-krotny reprezentant Polski Łukasz Piszczek. Początek meczu jutro o 15 w Kluczborku. O godne pożegnanie z grupą trzecią trzeciej ligi powalczy LZS Starowice. W swoim ostatnim spotkaniu podejmie u siebie Odrę Bytom Odrzański, która walczy o utrzymanie z zespołami z Gubina, Gorzowa Wielkopolskiego i Turzy Śląskiej. W pierwszej rywalizacji tych drużyn Starowiczanie przegrali 0-1. Szansę rewanżu będą mieć w sobotę, a pierwszy gwizdek sędziego o 17.
Starowiczanie poznali prawie wszystkich rywali, jacy staną im na drodze w powrocie do trzeciej ligi. Prawie, ponieważ pozostały dwa miejsca w Bank Spółdzielczy w Leśnicy czwartej lidze opolskiej. Powalczą o nie w dwumeczu Czarni Otmuchów z LZS-em Walce i Śląsk Łubniany z LZS-em Domaszkowice. Jako pierwsi gospodarzami będą przedstawiciele okręgówki. Początek spotkań w Otmuchowie i Łubnianach jutro o 17:00. Na środę zaplanowano rewanże, a te rozpoczną się o godzinie 18:00. Ulicami Nysy po raz 11 zawładną biegacze, a to z powodu biegu nyskiego. W zeszłym roku organizatorzy chwalili się rekordową frekwencją. Wystartowało 834 zawodników. Na 10 km wśród pań najszybsza była Monika Jackiewicz i z czasem 34 minut i 14 sekund pobiła rekord biegu. Wśród panów zwyciężył wtedy Artur Olejarz, pokonując trasę w 31 minut i 15 sekund. Tegoroczna edycja będzie na tyle wyjątkowa, że tuż przed startem nastąpi oficjalne otwarcie stadionu miejscowej Polonii, skąd biegacze wystartują na trasę. Początek zaplanowano na godzinę 19, a wcześniej odbędą się nyskie biegi dzieci i młodzieży oraz piąta edycja Mili Rodzinnej.